Jeżeli chodzi o rzeczoznawcę samochodowego, to definiuje to artykuł siedemdziesiąt dziewięć a Prawa o ruchu drogowym. I tam jest mowa o tym, że musi to być osoba, która posiada co najmniej wykształcenie średnie lub średnie techniczne. Jeżeli posiada wykształcenie średnie techniczne, to musi mieć przynajmniej dwuletnią praktykę w zawodzie związanym z motoryzacją. Jeżeli posiada dyplom ukończenia uczelni, najchętniej uczelni technicznej, a jeszcze lepiej jak ze specjalnością samochodową, wówczas tej praktyki nie musi posiadać. Taka osoba musi posiadać prawo jazdy kategorii A, B, C jeden lub C, no i nie była karana wyrokiem sądowym. I teraz taka osoba musi uzyskać certyfikat kompetencji rzeczoznawczych w jednym ze ośrodków certyfikujących w Polsce i dopiero wtedy może się ubiegać o wpis na listę ministra infrastruktury i uzyskać uprawnienia rzeczoznawcy samochodowego.
Czy ciężko uzyskać takie uprawnienia, taki dokument, który nadaje nam ten tytuł?
To znaczy przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że wiedza rzeczoznawcza jest taką wiedzą bardzo specyficzną i tutaj trzeba prócz wiedzy jeszcze technicznej posiadać jeszcze pewien zasób wiedzy prawnej. Trzeba znać jeszcze wiele innych przepisów, nie tylko znać się na samochodach, na budowie samochodów, ale i trzeba też zinterpretować różnego rodzaju rzeczy. W związku z tym, jeżeli ktoś się tym zajmuje non-stop, no to przy odpowiednim ukierunkowaniu przez jakieś stowarzyszenie, nie stowarzyszenie, nabiera tej wiedzy i nabiera tej kierunkowości, że tak powiem, w działaniu i po tym no, jest takiej osobie na pewno dużo łatwiej zdać egzamin niż komuś, kto z marszu pójdzie i będzie chciał zdobyć taki certyfikat.
Często mówi się o rzeczoznawcach najczęściej w kontekście ubezpieczalni samochodowych. Czy to jest jedyny kierunek, jaki wybierają rzeczoznawcy po osiągnięciu tych wszystkich kwalifikacji i certyfikatów?
Jeżeli chodzi o likwidację szkód komunikacyjnych, to jest marginalna działalność rzeczoznawcy. To nie jest praca rzeczoznawcza, to jest praca likwidacyjna, gdzie w firmach ubezpieczeniowych były zatrudnione osoby, które nieraz nie miały żadnego wykształcenia, ani żadnego nic w kierunku techniki samochodowej, a zajmowały się likwidacją szkód komunikacyjnych, więc jest to zupełnie odrębna gałąź, zupełnie inny kierunek funkcjonowania. Ale dzięki współpracy, szczególnie z tymi firmami dyrektowymi, ludzie często kojarzą likwidatora szkód komunikacyjnych z rzeczoznawcą samochodowym.
Panie Dariuszu, proszę w takim wypadku rozwikłać tą tajemnicę. Czym na co dzień zajmuje się rzeczoznawca?
No jest bardzo szerokie spektrum działania. Są rzeczoznawcy, którzy specjalizują się w technice samochodowej, czyli tutaj ocena na przykład prawidłowości naprawy samochodu, czy pojazd posiadał jakieś wady ukryte podczas zakupu tego pojazdu, czy usterka, która powstała w samochodzie, jest wynikiem wad produkcyjnych, czy wad wykonawczych w trakcie jakichś napraw, czy jest to usterka, która powstała ze względu na złą eksploatację pojazdu.
Są rzeczoznawcy, którzy zajmują się odtwarzaniem przebiegu zdarzeń drogowych i to też jest domena taka już bardziej preferowana przez sądy, gdzie posiadając odpowiednie oprogramowanie, odpowiednią wiedzę i umiejętności ci rzeczoznawcy są w stanie zrekonstruować całe zdarzenie drogowe, określić, co było przyczyną powstania tego wypadku czy kolizji drogowej. Są rzeczoznawcy, którzy zajmują się bezpieczeństwem ruchu drogowego w troszeczkę innym aspekcie, czyli oceną pojazdu, przystosowania pojazdów do wykonywania pewnych czynności, tych pojazdów specjalnych. Są tacy, którzy zajmują się pojazdami zabytkowymi i w tym się specjalizują. Także spektrum działania jest bardzo szerokie.
Gdzie skierować te pierwsze kroki, jeżeli chcielibyśmy zostać rzeczoznawcą?
No pierwsze kroki to skontaktować z którymś z tych stowarzyszeń rzeczoznawczych, bo że wiedzę rzeczoznawczą nabywa się taką, jako taką wiedzę rzemieślniczą, czyli jest jakiś tam, nazwijmy to może trochę w cudzysłowie, no, mistrz, który posiada tę wiedzę i on przekazuje tą wiedzę praktyczną swojemu podopiecznemu. Przy czym większość tych stowarzyszeń z prawdziwego zdarzenia, nazwijmy to, robi w ten sposób, że jest wstępna weryfikacja, gdzie sprawdzają, czy kandydat na kandydata na rzeczoznawcze rzeczywiście coś wie na ten temat, czy przychodzi się uczyć, no bo to niestety z wiedzą zerową nie można przyjść. Będzie tam ten człowiek zdobywał tam jakieś następne arkana wiedzy, czyli po prostu będzie jeździł z tym rzeczoznawcą, będzie się przyglądał, jak ta sprawa wygląda, wykonywał tam pewne czynności w miarę rozwoju coraz szersze, także ten proces nie jest wcale taki krótki, jakby się mogło wydawać i wymagający. Po czym zdaje egzamin najpierw wewnętrzny w takim stowarzyszeniu i dopiero na podstawie tego egzaminu jest dopuszczany do tego egzaminu certyfikującego. Tak to wygląda w tych stowarzyszeniach, które rzeczywiście dbają o wysoki poziom swoich rzeczoznawców. No i dopiero później ten egzamin certyfikujący składa się z trzech części. Pierwsza część to jest test wiedzy takiej technicznej i przepisów prawa o ruchu drogowym i różnych. Potem jest egzamin ustny i na egzaminie ustnym najpierw musi zreferować i, że tak powiem, obronić trzy wybrane oceny, które dostarczył do, do, do weryfikacji przez komisję. No i potem przystępuje do egzaminu ustnego, na którym dostaje sześć pytań z każdej dziedziny, w której chciałby tam uzyskać ten certyfikat i na podstawie takiego egzaminu komisja ocenia, czy dany człowiek może być rzeczoznawcą samochodowym, czy nie.